Dzień dobry Państwu, Małgorzata Margas, witam Państwa w programie Kętrzyn Flesz. A oto co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. 25. rocznica pierwszych wolnych wyborów. Olimpiada dla młodych fizyków z okazji jubileuszu Wilhelma Wina. Dzień Dziecka i kaperalia atrakcjami minionego weekendu. Opowiemy też o zbliżających się wydarzeniach kulturalnych i sportowych. 4 czerwca w Kętrzynie obchodzono rocznicę pierwszych częściowo wolnych wyborów. Z tej okazji w ratuszu odbyło się spotkanie poświęcone wspomnieniom z tamtego okresu. Dr Waldemar Tomaszewski z Instytutu Nauk Politycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie zaprezentował wykład Polska 25 lat po wyborach czerwcowych.
Wybory czerwcowe były syntezą wielu składników. I to, co się wydarzyło w czasie obrad Okrągłego Stołu, zapoczątkowało proces demokratyzacji i to jest fakt, którego nie da się podważyć.
5 czerwca w sali Kętrzyńskiego Zamku odbyło się uroczyste podsumowanie Olimpiady z Fizyki zorganizowanej przez władze miasta dla młodzieży ze szkół powiatu kętrzyńskiego. Okolicznościowy wykład wygłosił profesor Adam Doliwa. Wydarzenie było częścią obchodów jubileuszu 150. rocznicy urodzin Wilhelma Wina, noblisty z dziedziny fizyki, w który w latach 1875-1879 uczęszczał do gimnazjum w dawnym Rastenburgu. 31 maja odbyła się piąta edycja Kaperaliów, zorganizowana przez Kętrzyński Klub Żeglarski Kaper oraz burmistrza miasta Kętrzyn. Na Jeziorku Miejskim odbyły się regaty, natomiast amfiteatr rozbrzmiewał rytmami żeglarskich pieśni w wykonaniu zarówno tych najmłodszych, jak i uznanych gwiazd piosenki żeglarskiej.
Są tu z nami cwaniaki, lubią piwo, lubią draki, ale nie bój się.
Nie bój się.
Gdyby przyszedł taki czas, żeby ktoś ci w drogę wlazł, wołaj mnie. Myślisz, jestem za słaba, by za kark chwycić drapa, ho, ho. Nie bój się.
Nie bój się.
Myślisz, któryś podskoczy i wydrapie mi oczy, zanim zacznę grę.
Zacznę grę.
Już tak nieraz bywało, że się gnaty łamało, więc nie przejmuj się.
1 czerwca dzięki staraniom burmistrza miasta Kętrzyn oraz Kętrzyńskiego Centrum Kultury ponownie zawitał projekt Dom Rodzinny Uśmiechem Malowany. Na najmłodszych czekały zjeżdżalnie, konkursy i zabawy, czy namioty tematyczne, w których można było wykazać się zdolnościami muzycznymi, rajdowymi czy architektonicznymi.
Wszystkie namioty, które dzisiaj przywieźliśmy do Was, zresztą po raz drugi, ich jest teraz faktycznie w tym roku troszeczkę więcej. Staramy się też dokładać nowe sposoby na to, żeby konsolidować dzieci z rodzicami, a z drugiej strony wszystkie te namioty mają w sobie pewnego rodzaju potencjał psychologiczny. No, staramy się poprzez współpracę, poprzez drobne czynności pokazywać, iż można słuchać swojego dziecka, a z drugiej strony, że dziecko słucha swojego rodzica i spędzają ten czas razem, nawzajem, a przede wszystkim tak naprawdę uczą się szacunku do samych siebie.
6 czerwca o godzinie 22 Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza do amfiteatru na kolejną odsłonę mazurskiego kina plenerowego. Tym razem będzie można obejrzeć amerykański dramat Przed północą. W sobotę 7 czerwca o godzinie 14 w Kętrzyńskim Amfiteatrze odbędzie się Kętrzyński Dzień Organizacji Pozarządowych. Wśród atrakcji przewidziano m.in. występy artystyczne i sportowe, konkursy, gry i zabawy, warsztaty rękodzieła. Gwiazdą imprezy będzie znana piosenkarka Eleni. 8 czerwca o godzinie 16 w Amfiteatrze w ramach Kętrzyńskich Niedziel Artystycznych odbędzie się 19. przegląd twórczości artystycznej szkół podstawowych. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza również do swojej galerii. Tam 10 czerwca o godzinie 18 odbędzie się wernisaż wystawy prac członków Mazurskiego Towarzystwa Fotograficznego Kontrast. Wstęp na wszystkie wydarzenia jest bezpłatny. Do 12 czerwca zespoły rockowe mogą zgłaszać się do udziału w 7. Ogólnopolskim Przeglądzie Zespołów Rockowych Konfrontacje. Festiwal odbędzie się w dniach 20-21 czerwca w Kętrzyńskim Amfiteatrze, a wystąpią na nim m.in. Dr. Watt, Enclose w składzie ze zwycięzcą programu The Voice of Poland Juanem Carlosem Cano oraz legenda polskiego rocka zespół TSA. Informacje o imprezie i zgłoszeniach można znaleźć na stronie internetowej Kętrzyńskiego Centrum Kultury. Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprasza na najbliższe seanse w kinie Gwiazda. W repertuarze na ten tydzień można znaleźć takie tytuły jak Czarownica w 3D, JJ czy Uśpieni. Szczegółowe informacje o cenach biletów i seansach można znaleźć na stronie internetowej kina.
7 czerwca o godzinie 16 na stadionie przy ulicy Bydgoskiej w meczu trzeciej ligi piłki nożnej Granica Kętrzyn zmierzy się z Motorem Lubawa. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Małgorzata Markas, dziękuję serdecznie za uwagę.